Jak byłam mała, to śnił mi się ciągle jeden konkretny, ten sam sen. I zawsze jak się budziłam po tym śnie, to po prostu biegłam do mamy z płaczem. Nie jest jakiś straszny, ale jest bardziej taki niepokojący. To się zawsze zaczynało tak, że ja byłam na placu zabaw z przyjaciółkami, jak miałam jakieś tam może, nie wiem, siedem lat i się bawiłyśmy. To był taki bardzo duży plac zabaw i taki wśród jakichś tam bloków i nagle moje koleżanki znikają i zapada zmrok. I ja sobie chodzę po tej platformie, po tym placu zabaw i jest taka najwyższa wieżyczka na tym placu zabaw. I tamtej wieżyczki nagle dzwoni telefon. Taki stary telefon z klapką i z taką dziwną muzyczką, taką bardzo niepokojącą. Po prostu ja tak stoję i patrzę się na tą wieżę i nie mam pojęcia, co mam zrobić. I gdy ja się zbliżam do tej wieżyczki, do tego telefonu, to nagle się wybudzam. Jakby wszystko się zatrzymuje i się wybudzam. I po prostu się wybudzam w płaczu. Jakby teraz pewnie bym nie płakała po czymś takim, ale gdy byłam mała, to mnie to strasznie niepokoiło, że jakby zostałam sama w ciemności i nagle jakiś telefon dzwoni, nie wiadomo kto dzwoni, jakiś nieznany numer. I to było dla mnie takie przerażające i ten sen mi się powtarzał bardzo często. Najpierw jakoś miesiąc później, potem pół roku później, potem rok później i tym częściej on mi się powtarzał, tym bardziej byłam przestraszona. Nadal nie wiem, o co w tym chodziło, ale mega creepy.